Podróż ta już trwa u mnie od szesnastu lat, a nauczam od ośmiu. Generalnie na co dzień zajmuję się uzdrawianiem energetycznym i uczę ludzi na temat alchemii, magii, mistycyzmu, manifestacji. Sposób, w jaki energia działa i funkcjonuje w tym świecie. Można by powiedzieć, że nauki metafizyczne. Tak jedno słowo. Każdy z nas żyje w tym świecie. I tak długo, dopóki żyjemy, tak długo kreujemy swoją rzeczywistość. Czy świadomie, czy nieświadomie, to już nie ma znaczenia. Tak czy inaczej, to co robimy ma wpływ na nas. To każdy z nas wie. Dźwięki, które wydajemy na co dzień, mają wpływ na nas, na nasze ciała, na nasze komórki, organy, kości i tak dalej, i tak dalej. Tak więc teraz zachęcam Was do tego, żebyście wzięli kolejny głęboki, swobodny wdech. I tym razem z wydechem razem zrobimy om. Za chwilę wytłumaczę, dlaczego to zrobimy. Ale teraz bierzemy głęboki, swobodny wdech. I z wydechem I jeszcze raz.